Siemanko!
Papa.
Witajcie na kanale Pierogi z Kimchi w kolejnym odcinku.
Mama, to
To jest pudełeczko, dosirak, pudełeczko. Poznajecie moje pudełeczko, pokazywałam Wam kiedyś już je. To jest koreański dosirak, czyli tradycyjne koreańskie pudełeczko na drugie śniadanie, na obiad, na lunch. Tak jak mój asystent tutaj demonstruje, jest ono bardzo poręczne. Takich pudełek zbyt często się już nie używa, chyba że jako ciekawostkę. Ja mam takie, kupiłam sobie, bo mi się podoba i dzisiaj będziemy wypełniać to pudełeczko. Tak jak zapowiadałam w odcinku poniedziałkowym, zajmiemy się dzisiaj lunchboxem, pudełkiem, śniadaniówką, no bo zaczął się rok szkolny, większość osób wróciła już do pracy, dzieci wróciły do szkoły i żeby nie robić im codziennie kanapek, pokażę Wam dzisiaj trochę ciekawsze rozwiązanie. Może odrobinę bardziej pracochłonne niż kanapki, ale jakbyśmy chcieli zrobić takie dobre, wypasione kanapki, to pewnie zajęłoby nam to podobną ilość czasu, więc zabieramy się do roboty. Będziemy dzisiaj wypełniać to pudełko, będziemy robić trzy rzeczy. Zaczniemy od kimbabu, ale trochę innego niż zwykle. To będzie taki kimbap, w którym nie trzeba się martwić, że coś nam się rozlatuje, że trzeba układać wszystko ładnie. Taki kimbap, w którym ryż będzie już wymieszany ze składnikami. Bardzo ciekawie to wygląda, już Wam pokazuję. Na początek muszę pokroić sobie warzywa, których będę używać. Możemy tutaj użyć dowolnych warzyw. Ja będę korzystać z mojego typowego koreańskiego warzywnego repertuaru, czyli trochę papryki, trochę marchewki, trochę cukinii.
Cukinii to jest.
To jest cukinia. To jest tak naprawdę dynia ehobak, ale w Polsce lepiej zastąpić ją po prostu cukinią.
아니, 한국말로 해요.
W koreańsku też jest takie warzywo, co się nazywa cukinia? Jest, masz rację, ale trochę inaczej wygląda, ale bardzo podobnie do dyni ehobak. Kroimy warzywa w drobniutką kosteczkę. Planujemy z Sonu przygotować to pudełko i wziąć je sobie na dwór, bo pogoda jest dzisiaj piękna, nie jest za gorąco, więc mimo że to jest propozycja lunchboxowa, śniadaniowa na drugie śniadanie, to my dzisiaj sobie to weźmiemy na dwór na kolację po placu zabaw, więc degustacja w tym odcinku dzisiaj chyba będzie odbywała się trochę w innych warunkach niż zwykle.
또 잡았지.
Spakujemy pudełko i pójdziemy na plac zabaw.
A to mama te pudełko.
A twoje gdzie jest? Tak. Pokroiłam zieloną paprykę i czerwoną paprykę. Tak naprawdę taki kimbap, który teraz robię, nazywa się w Korei dengcho kimbap i on zwykle składa się trochę z innych składników, jest bardzo pikantny. My dzisiaj robimy zupełnie niepikantny, nieostry, taki, żeby nadawał się do pudełka. Nikt nie chce na drugie śniadanie męczyć się z ostrym jedzeniem, więc my zrobimy taki zupełnie niepikantny.
에오빠.
Dzisiaj lubisz marchewkę? To damy dużo marchewki?
A to jest.
To są kiełbaski, też będziemy dawać do naszego pudełeczka dzisiaj. Co ty na to?
No.
Warzywa pokrojone, wygląda to tak. Zaraz podsmażę je sobie lekko na patelni, tylko najpierw ważne jest, żeby ugotować ryż. Jeżeli ryż gotujecie normalnie w garnku, to powinniście to zrobić, zanim zaczęliście kroić warzywa, a jeżeli macie już ugotowany, to wyciągamy go teraz z garnka, żeby lekko przestygł. Ryżu wyciągnęłam mniej więcej tyle. Z warzywami przechodzę do patelni i szybko je podsmażę. Jakie jest twoje ulubione warzywo?
Jabłka.
Jabłka najbardziej lubisz? A to są owoce. A co jeszcze najbardziej lubisz?
I pomidorki.
Na odrobinie rozgrzanego oleju będziemy podsmażać te wszystkie warzywa, żeby zmiękły, żeby były smaczne. Zaraz to zacznie pięknie pachnieć. Oczywiście mówiłam Wam, że oryginalny ten kimbap o tym kształcie, który będziemy robić, nazywa się bento kimbap i tam zwykle dodaje się ciasto rybne.
Tak, co to jest?
To jest odeng, ale my nie będziemy dodawać ciasta rybnego, bo no ciężko je znaleźć. Wydaje mi się, że to byłaby dość kontrowersyjna pozycja śniadaniówkowa, jakbym nagle wyskoczyła tutaj z ciastem rybnym. Jeżeli jesteście wielkimi amatorami koreańskiej kuchni, to możecie sobie oczywiście tutaj dodać ciasto rybne, pewnie już je macie w zamrażalniku. Jeżeli chcecie jakiś białkowy dodatek, powiedzmy, to możecie dodać tutaj szynki, ale ja nie dodaję, bo inne moje propozycje do tego pudełka będą wystarczająco białkowe. Kiedy to wszystko delikatnie się podsmaży, dodajemy sos sojowy, 2 łyżki. Koreańczycy dodaliby tu coś słodkiego, ale ja dzisiaj dam sobie z tym spokój. Przesypujemy wszystkie usmażone warzywa do miseczki. Teraz dodatek opcjonalny, coś co sprawi, że moje rolki będą smaczniejsze, ale nie musicie tego dodawać. To jest taka żółta rzodkiew, którą dodaje się do kimbabu. Ja mam tutaj już pokrojoną w paski. W wielu marketach też taka rzodkiew już pokrojona w paski jest dostępna. I ja teraz, te paski są dla mnie za grube, więc ja każdy pasek przekroję sobie na 4 części i dopiero pokroję w kosteczkę. Chyba przesadziłam z ilością, ale ja bardzo lubię tą rzodkiew. I oczywiście nie musicie kupować takiej rzodkwi. Na nią przepis już był na tym kanale, możecie zrobić sobie w domu, to jest bardzo proste, a będziecie mieć zdrowszą opcję. Jeżeli chcecie spolszczyć trochę to pudełeczko, to możecie dodać jakiegoś kiszonego albo konserwowego ogórka. Wsypujemy rzodkiew do warzyw i musimy dodać też
Trochę jest.
test jakości. Czy dobry sezam? Jak widzicie, sezam cieszy się w naszym domu dość sporą popularnością. Dodamy go tutaj. Proszę łyżeczkę sezamu, Sonu. Taką. I jeszcze jedną.
<laughs> Może musisz z takim rozmachem to robić?
Wiecie?
<laughs> Jeszcze. Dziękuję bardzo. Dodaliśmy sezam. Więcej go jest poza miską, ale to już się wytnie. Dodajemy ryż i teraz całość intensywnie mieszamy. To jest najtrudniejszy element tego całego przygotowywania, bo ten ryż powinien być taki klejący dość, żeby był smaczny, więc musimy go teraz porozbijać, tak żeby idealnie się wymieszał z tym. Wymieszane wygląda to tak. I teraz warto spróbować, czy jest smaczne. Mam tutaj czystą łyżkę, czy trzeba może sosu sojowego? Pół łyżeczki sosu nie zaszkodzi. Będziemy to teraz zwijać. Mam tutaj matę do zwijania, nie jest ona potrzebna, poradzicie sobie bez maty. Mam też algi kim, możecie użyć alg nori, oczywiście polecam bardziej te koreańskie. Takie. Gładką stroną układamy do spodu. Bierzemy się za zwijanie, tylko nie będziemy tego zwijać jak zwykłego kimbabu, czyli nie nałożymy sobie tak na płasko zupełnie, bo powstałby nam taki rulon, a nie chciałabym, żeby to tak wyglądało. Chciałabym, żeby to wyglądało profesjonalnie. Czyli układamy tak, sporą ilość. Możemy to delikatnie rozprowadzić, ale nie za bardzo.
I lulujemy.
Zrobiłam to tak, żeby te algi się nie zwijały, nie robił się taki rulonik. Zaraz powtórzę, bo oczywiście nic nie było widać. Drugą rolkę damy trochę więcej ryżu.
Pędzelek.
Zwijamy. Jeżeli tak się złożyło, że nie jesteście fanami alg, takich alg kim, alg nori, to możecie spokojnie... O nie, olej sezamowy się skończył, sonu kryzys. Możecie to zamiast robić tak jak ja, czyli zawijać w algi, zawinąć to, się rozproszyłam tym olejem, zawinąć to w omleta z jajka. Usmażyć omleta z dwóch jajek mniej więcej, takiego w miarę grubego, żeby to się trzymało i zawinąć. No będzie się słabiej trzymało niż w algach, ale będzie ok. Więc to nie jest tak, że kimbap mogą jeść tylko osoby, które lubią te glony. I zobacz, smarujemy górę olejem sezamowym. Elegancko, z namaszczeniem. Z boku rewelacja, Sonuś, ty to jesteś kucharz. I taką posmarowaną, piękną, błyszczącą rolkę kroimy. Najlepiej to zrobić nożem do chleba, chyba że macie bardzo ostry nóż, to wtedy nie musicie się martwić z nożami do chleba. Ale jeżeli nie macie, to warto zrobić to takim nożem i kroimy na takie kawałeczki. I mamy okrągły, taki fajny kimbap, bez żadnych zwijańców w środku. Takie mi chodziło. Układamy go sobie w pojemniczku po jednej stronie, tak żeby zostało nam miejsca na następne wypełnienie, a może spróbujemy sobie, bo zawsze tą dupkę zawsze trzeba sobie zjeść.
Druga.
I próbujemy.
Teraz zajmijmy się pozostałymi dodatkami do naszego pudełeczka. Oczywiście możecie dać tu jakieś świeże warzywa, ale wtedy wystarczy je po prostu pokroić. Ja pokazuję Wam to, co wymaga trochę więcej pracy dzisiaj. I musimy teraz bardzo, bardzo dokładnie wymieszać jajka. Mam 4 jajka. Będziemy z nich robić zwijany omlet. Pokazywałam Wam już kiedyś zwijany omlet, ale dzisiaj skupimy się trochę na tym, jak to się robi, żeby wyszedł on ładny. Możecie dać do tego omleta jakiekolwiek dodatki. Możecie dodać warzywa, ale skoro warzywa już mamy w dużej ilości w tych rolkach, to tutaj zrobimy czyściuteńki, taki żółciutki, piękny omlecik. I Sonu miesza jajka, a ja zrobię kolejny dodatek, który też nie wymaga pracy, ale efektownie wygląda. I zawsze o nim mówię, wspominam, a nigdy Wam chyba nie pokazywałam, jak to się robi. Będziemy robić ośmiorniczki z kiełbasek. Widzę, że kiełbaski zostały przejęte.
Dobre.
Dobry.
Kiełbasa od rolnika.
Jaka?
Kiełbasa od rolnika.
Od rolnika? To nie jest kiełbasa od rolnika, ale jak macie taką, <laughs> to świetnie. Ja mam takie małe kiełbaski wiedeńskie, one się super do tego nadają. Jeżeli chcecie takie małe kiełbaski, to w Polsce dostępne są takie kiełbaski dla dzieci. I uwaga, proszę się skupić. Kroimy tak. Od połowy, a nawet mniej niż połowy. Przecinamy. Tutaj na pół, potem tutaj. I powstają nam 4 nogi, ale to jest za mało. Więc ukrajamy jeszcze tutaj i tutaj.
Co to robi?
Ale w ten sposób robiąc łatwo jest zrobić tak, że straci jakąś nogę nasza ośmiorniczka, więc możemy też zrobić tak.
Co to robi?
Przekrajamy tutaj na 3.
Od rolniczka.
Tak, a tutaj na 1. Taka opcja najbardziej jest podobna do rzeczywistej ośmiornicy. Oczywiście jeszcze nie, dopiero po ugotowaniu będzie wyglądać tak, jak powinna. Gdzie jest ta, co ja pokroiłam? W Korei i Japonii ludzie mają niesamowite ilości sposobów krojenia tego typu kiełbasek w różne finezyjne kształty. Mi jednak jedynie wychodzą te ośmiorniczki, więc Wam też polecam. I wrzucimy je zaraz do gotującej się wody na dosłownie kilka sekund. Woda na ośmiorniczki się gotuje, a ja zabieram się za jajko. Rozgrzewam patelnię. Jajko mam pięknie wymieszane dzięki mojemu pomocnikowi. Ten olej też mi się kończy. Rozgrzewam patelnię, wlewam odrobinę oleju, nie za dużo. I przygotowałam sobie też ser w plastrach, bo można go włożyć do takiego omleta. Doda on trochę smaku. Na rozgrzaną patelnię, nawet za mocno się rozgrzała, wlewamy jajko. Musimy tutaj działać szybciuteńko. Kładziemy ser gdzieś na środku i zwijamy Omleta. Mówię, że musimy działać szybko, bo nie chcę, żeby on zrobił się brązowy. Jak jest brązowy, to znaczy, że jest po prostu niezbyt udany, więc zwijamy go tak ładnie i tą końcówkę przenosimy do tyłu, zmniejszamy ogień na jak najmniejszy i wlewamy jeszcze jajko. Ser się tam fajnie roztopił. Zwijamy dalej. Myślę, że zrobię dwa omlety, jeden z serem, a drugi bez. I teraz, jak już mam zwinięty, zostawię go sobie na chwilkę na ciepłej patelni, żeby doszedł w środku. Tutaj natomiast gotuje mi się już woda na ośmiorniczki, więc zaraz je wrzucę. Mój elegancki omlet zostaje ściągnięty z patelni. Przeniosę go sobie na deskę i niech sobie trochę odpocznie. Warto go zostawić, nie kroić od razu, bo może nam się wszystko rozlecieć, a tak on sobie jeszcze troszeczkę dojdzie. Zaraz będę smażyć drugiego, tylko wrzucę ośmiorniczki. One się tu zaraz pięknie pootwierają. Oczywiście możemy to też zrobić smażąc, ale lepsze będą gotowane. Pootwierały się. One nie potrzebują dużo czasu. Ważne, żeby się po prostu podgrzały, więc mogę je wyłączyć. Tak wyglądają moje ośmiorniczki. Jak natniemy za bardzo, to wyjdzie nam nie ośmiorniczka, tylko trochę taka fryzura na Abbę wyszła. <laughs> Co ja mam z tą Abbą? Koreańskie mamy zapewne wycięłyby do nich jeszcze oczka z sera, buźkę taką, ale wszystko ma swoje granice. Bierzemy się teraz za omleta bez sera, bez dodatków. Rozprowadzamy je po całej patelni i szybko zaczynamy zwijanie, żeby nie zrobiło się brązowe i nie ścięło się za bardzo. Żeby dało się je jednak rolować. I ostatnie. Taki omlet nazywa się po koreańsku gieran mari. Gieran to jest jajko, a mari to jest coś zwijanego. Utrzymamy go jeszcze chwilkę na patelni z każdej strony, żeby jajko w środku się ścięło. Cała armia ośmiorniczek tutaj na mnie czeka. Omlet też tu czeka i kroimy. Ten omlet z serem najlepiej jest pokroić, jak całkowicie wystygnie, więc dam mu jeszcze chwilkę czasu. A omlet bez sera możemy już kroić i zobaczcie, jak on w środku wygląda.
Ma taką dość zwartą strukturę. Na pewno się nie odroluje, nie rozleci. Idealnie sprawdzi się do takiego pojemniczka. W Japonii pewnie zrobiono by na niego takie algowe trzymadełka, ale to jest koreański program, więc nie będziemy się tutaj bawić. Spróbujmy przekroić tego z serem. Uuu, ten jest taki tutaj. Spróbuję go, ale krojenie zostawiłabym na później. Nie wiem, czy to widzicie, to ser wypływa z pomiędzy tych warstw. O, jaki ten dobry jest. Dobrze, omlety pokrojone, ten serowy jest cudowny po prostu.
Nom, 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 nom.
Zwykle tam dawałam zwykły ser mozzarella, ale taki ser, no taki
나밖에 나가고.
niezbyt ambitny ser jest lepszą opcją.
나밖에 싶다. 나.
Układam w pojemniczku jajko. W sonu pojemniczku też układamy jajko. Tak to teraz wygląda. Jeszcze tylko dołożymy ośmiorniczki. Dobrze, my pakujemy nasze pudełeczka i idziemy w drogę.
<laughs> Ale zabawa.
Proszę.
Baby, baby.
<laughs> To my zabieramy się za jedzenie. To jajko z serem mi się tak podoba. Jeszcze nie zdążyło wystygnąć. Jest superowe.
Mlekiem polecam.
Polecam z mlekiem? No, to mówimy Wam
Pa, pa.
pa pa! Pa pa!